Witam Państwa bardzo serdecznie. Ważnym elementem historii każdego regionu jest architektura sakralna. Podobnie jest z gminą Krzyż Wielkopolski, dlatego jesteśmy w Hucie Szklanej i będziemy rozmawiać o pięknym zabytku sakralnym, który jest za nami, z panią Beatą Futywą, prezesem Stowarzyszenia Wspieralnia Inicjatyw Lokalnych Ostoja.
Inicjatyw lokalnych Ostoja.
Witam serdecznie Pani Beato.
Brawo.
Pierwszy sukces już mamy.
Dzień dobry. Te nazwy.
Fajnie, że jesteśmy u Was. Pani Beato, porozmawiamy trochę o tym budynku, ale wiadomo, że jeżeli mówimy o kościele, o budynku sakralnym, to także trzeba wspomnieć o historii tej miejscowości.
Tak, bo to się wiąże nierozerwalnie, budynek ten sakralny, przepiękny, o którym Pan wspomniał, z historią tego miejsca. Żeby nie być gołosłownym, trzeba nawiązać do historii tej wsi, która datuje się aż do XVIII wieku, a dokładnie do 1709 roku, kiedy to początek XVIII wieku.
Czyli początek XVIII wieku.
To był w ogóle XVIII wiek, to był złoty wiek osadnictwa olenderskiego na tych terenach. I w 1709 roku zjawił się tu przybysz z Czech, o dziwo, bo zwykle to osadnictwo olenderskie to byli emigranci z Fryzji, z Brandenburgii, a tu nietypowo Czech. Johann Bock zjawił się tutaj i na początku wsi założył pierwsze siedlisko swoje i hutę szkła. Taką małą manufakturę, nie mylę.
Czyli rozumiem, że nazwa po prostu jakby nawiązanie do tego, co tutaj się działo.
Tak, był szklarzem. Tak.
Czy jakieś pozostałości po tej hucie szkła, która tutaj się znajdowała, mamy?
No,
Czy są jakieś, oprócz wspomnień, jakieś takie rzeczy, artefakty, które możemy tutaj pokazać?
my sobie wyobrażamy, że huta szkła to pewnie gigantyczna manufaktura z cegły.
Prawie jak z ziemi obiecanej, tylko co innego produkowano.
Tak. Nie, to były proste po prostu manufaktury. W szopach wytapiano to przy pomocy potażu i piasku kwarcowego. A wiemy to z przekazów niemieckich już, że w czasie regulowania Człopicy, która płynie przez całą wieś, znaleziono w konkretnym miejscu, to jest gospodarstwo z łbami zwierzęcymi naturalnej wielkości na budynku inwentarskim, jedno jedyne. I tam znaleziono nad brzegiem Człopicy stosy zielonego butelkowego szkła.
Ciekawe, czy to tamte czasy, czy to nowi osadnicy, chociaż oczywiście to jest troszeczkę żartne, więc nie wiążemy.
Nie. Nie, proszę tego nie wiązać. My segregujemy śmieci.
I to jest bardzo dobrze i to się, no z drugiej strony w hucie szkła no, trzeba szkło segregować, to jest chyba wpisane po prostu gdzieś tam w obowiązki mieszkańców.
No nie.
A tak poważnie już przechodząc do tego budynku, który spowodował, że tu przyjechaliśmy, budynku, który jeżeli chodzi o gminę Krzyż Wielkopolski, na pewno można nazwać, że jest naj.
Jest najstarszy, ponieważ ci osadnicy, którzy napływali na początku tego XVIII wieku, na początku nie mieli, byli zajęci, tak, meliorowaniem, osuszaniem bagien, budową swoich siedlisk, które do dzisiaj cieszą nasze oczy. I byli pozbawieni miejsc sakralnych. I na początku korzystali z kościołów w Herburtowie i w Dębogórze i tam udawali się na nabożeństwa niedzielne, aż do 1774 roku, w którym podjęto decyzję o budowie zboru protestanckiego. I właśnie w tej technologii go zbudowano. Mamy przepiękny budynek, prosty, ascetyczny, ale na podmurówce kamiennej. To jest kościół jednonawowy. I o dziwo pięknie zachowana konstrukcja drewniana, szachulec.
Przypuszczam, że ząb czasu przez te wszystkie lata go troszeczkę uczknął, ale dzięki różnym działaniom teraz znowu cieszy, bo widać, że dużo pracy było tutaj włożone, żeby wyglądał tak jak teraz.
Tak, on przeżywał rozmaite koleje losu, mniej lub bardziej chybione remonty, ale 3 lata temu staraniem społeczności lokalnej, dwóch wsi i władz gminy, ten budynek został odnowiony. Przywrócono faktycznie tą pierwotną elewację, która była zatynkowana, nieszczęśliwie ten piękny pruski mur. I zmieniono poszycie dachowe, pokrycie dachowe na piękną dachówkę karpiówkę.
Co to jest oryginalnego, jak to wygląda, co się zmieniało, czy był jakiś pożar, czy były jakieś sytuacje, które powodowały, że ten budynek ucierpiał?
Pożaru nie było, całe szczęście, bo pewnie by się nie ostał. Ta konstrukcja drewniana jednak no, niesie zagrożenie. Ale w środku został przebudowany. Niestety nie zachowało się wyposażenie wewnętrzne, więc empory, ołtarz, ale mamy tą elewację, mamy pięknie zachowane drzwi wejściowe, które nietypowo są przesunięte względem osi budynku. Z reguły kościoły są budowane w takim porządku osiowym i drzwi są zwykle centralnie w środku szczytu, a tutaj są przesunięte o 1/3 w prawo. I czemu to miało służyć? Ano dlatego, żeby 1/3 kościoła zajmowali w ławach mieszkańcy Wizan, których było mniej, bo Wizany są mniejsze, a w 2/3 rozpychali się hucianie.
Rozumiem, że ta systematyka do dzisiaj nie została zachowana.
Nie.
Teraz sobie każdy siada tam, gdzie mu wygodniej.
Tak, teraz jest pół na pół, demokratycznie i sprawiedliwie. Ławki są tej samej długości w całej szerokości kościoła. Drzwi zostały niezmiennie w tej 1/3.
Tak jak mówimy, że były różne zmiany, rozumiem, że w pewnym momencie zbór przestał być zborem.
Zbór przestał być zborem z racji przemian historycznych i końca wojny II światowej. W 1945 roku pierwotni właściciele tych ziem, Niemcy, osadnicy holenderscy, wyjechali stąd, a nastali przybysze z Kresów Wschodnich.
I wtedy
Nastąpiła przemiana ze zboru protestanckiego w kościół katolicki.
tutaj też widzieliśmy dzwonnicę. Czy ona ma jakiś taki historyczny rys, czy to powstało trochę później?
Dzwonnica została wybudowana później, ale jeszcze przez Niemców. Trzy stalowe dzwony zostały odlane w Ludwisarni w Bochum.
I do dzisiaj te dzwony nas cieszą.
I dzwonią, cały czas dzwonią, dzwonią, więc zachęcamy, aby tego dźwięku też przy okazji pewnie różnych uroczystości kościelnych posłuchać. Ale jak rozmawiamy i o pięknym zabytku, rozmawiamy o Hucie Szklanej, także warto wspomnieć, że tutaj kilka miejsc, które czekają też troszeczkę na pracę, na renowację historycznych także się znajduje,
Tak, ponieważ mamy też wpisany do rejestru zabytków cmentarz ewangelicki, ewangelicko-augsburski, bardzo duży, bo hektarowy prawie, on należy do gminy. I nasze stowarzyszenie...
którego pełnej nazwy nie będziemy już powtarzać, mówię o stowarzyszeniu.
Nie, <laughs> daruję panu.
<laughs> Dziękuję serdecznie. Czyli tutaj działanie w tą stronę, aby to nabrało swojej świetności, także robicie.
Tak, żeby przywrócić temu miejscu, no może niedawny blask, ale pomniki są w nieciekawym stanie i no, po prostu przyroda pochłania to miejsce.
O historii po prostu trzeba pamiętać i do tego Państwa też zachęcamy. Kończąc powoli odcinek i zachęcając Państwa do tego, abyście Hutę Szklaną odwiedzali, Pani Beato, to jest tak naprawdę piękna, urokliwa miejscowość. Chyba warto zaprosić tutaj nie tylko mieszkańców, ale także turystów, którzy gdzieś przez gminę Krzyż Wielkopolski czy przejeżdżają, czy różnego rodzaju szlakami pieszymi przechodzą. Warto chyba tutaj Was odwiedzić.
Zawsze, bo Huta Szklana jest przepiękna, ma piękną, starą, jeszcze zachowaną historyczną zabudowę. No, leżymy w otoczeniu lasów, łąk i pastwisk prześlicznych. W ogóle jest ciekawy bardzo system historycznej zabudowy, czyli tak zwana rzędówka bagienna, bo wszystkie siedliska w Hucie Szklanej są położone wzdłuż tej człopicy, która tu płynie za kościołem i wije się przez całą wieś i tak wzdłuż niej leżą wszystkie domy. To jest nieciekawie.
Tak to, Pani Beato, tak to poetycko zabrzmiało i literacko, jakbyśmy tutaj czytali nad Niemnem prawie, z opisami i przyrody, i historii. Tak poważnie zachęcamy Państwa do tego, abyście Hutę Szklaną odwiedzali. To jest piękne miejsce i wspaniali mieszkańcy, którzy na pewno po tej miejscowości Państwa oprowadzą.